Witajcie fani LEGO, oglądacie Patrzaj to, a to jest kolejna recenzja zestawów firmy LEGO. Przed Wami zestaw sześćdziesiąt zero pięćdziesiąt dziewięć, czyli Logging Truck, ciężarówka do przewozu drewna. Na początku przyjrzyjmy się pudełku. Na górze pudełka zobaczymy figurkę w skali jeden do jednego. Na spodzie pudełka ucieszy nas informacja, że żaden z elementów nie powstał w Chinach. Na spodzie pudełka znajdziemy charakterystyczną dla serii City opowiastkę z życia bohaterów tego zestawu. Przejdźmy teraz do najważniejszego, czyli do zawartości tego opakowania. Nie będę otwierać tego pudełka w sposób taki, jaki wskazuje producent, tylko posłużę się ostrym narzędziem, nacinając krawędź pudełka. Zwróćmy uwagę na to, że tym razem pudełko jest niemalże wypchane po brzegi. A co znajdziemy w środku? Foliowy woreczek jeden, woreczek foliowy numer dwa, mały szablon naklejek oraz instrukcję. Instrukcja ma postać grubszego zeszytu. Tym razem nie podzielono jej na dwa czy trzy zeszyty. Po prostu jedna gruba instrukcja. I w środku zobaczymy informację o tym, że woreczka numer jeden zrobimy podwozie, a z woreczka numer dwa zabudowę. Na końcu instrukcji standardowo już spis wszystkich elementów wchodzących w skład tego zestawu. Oprócz tego na końcu tej instrukcji producent umieścił reklamowe zdjęcia swoich makiet z zestawami serii Lego City. A teraz pozwólcie, że wysypię zawartość woreczków foliowych, no i przejdziemy do budowania tego zestawu.
No i tak przedstawiają się nasze klocki w całej okazałości. Cała zawartość została wysypana na stole.
Tak więc nasz model jest już gotowy. Przejdźmy do omówienia tego zestawu. Zaczniemy standardowo już od minifigurek. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki, dwóch, dwóch facetów. Jeden, drugi, proszę. Torsiki już znamy. Znamy doskonale między innymi z serii Kopalnia. Tam dokładnie takie, takie torsy były. Jeden ma nadruk tylko z jednej strony, a drugi, drugi poszczycić się może tym, że posiada już nadruk z tyłu. Nadru-, nadruki są bardzo dokładne, bez błędów. Klamry, sprzążka się, wszystko się tutaj świeci. Narzędzia, młotek, to jest wszystko srebrne i fajnie się mieni. Główki też już znamy. I teraz tak, bardzo lubię, bardzo lubię te nakrycia głowy, bo kojarzą mi się z starymi zestawami Lego, gdzie, gdzie robotnicy posiadali właśnie, właśnie takie kaski ochronne. Druga figurka ma, ma już nowszą, nowszą czapkę, tak zwaną czapkę baseballówkę, ale coś tutaj nam ostrość odmawia posłuszeństwa, już jest ok. Czapka baseballówka z dziurką. Widzicie? Nie widzicie, bo tutaj kurczę, znowu ta ostrość.
Ok, nie ma co się pastwić nad tymi figurkami. Model główny, czyli ciężarówka. Ciężarówka do przewozu, do przewozu drewna. To jest przesympatyczny model. Jak widzimy, uzbrojona jest tutaj w, w takie ramię do zabierania tych konarów drzew i załadunku na, na pakę. Ale po kolei. Bardzo, bardzo miodny, dla mnie bardzo, bardzo miodny zestaw. Zobaczcie, jakie tutaj mamy elementy, rozmaite łańcuchy, no ale pozbędziemy się na razie tych konarów. Do nich wrócimy później. Omówimy na początek, na początek kabinę. Ciężarówka jest w moim, może drugim, drugim co do, co do podobania się w cudzysłowie kolorze, czyli, czyli w zielony. Bardzo lubię zielony kolor. Ciężarówka jest inna od, od, od znanych nam w, w poprzednich zestawach. Ma inne detale. Wygląda, wygląda jak taka, jak stara ciężarówka. Jak stara ciężarówka, z którą się już nikt nie cacka. Ona ma służyć w, naj, w najtrudniejszym terenie. Zobaczcie, to co kocham. Nie jakieś tam przyciemniane, tylko bezbarwna szybka. Uwielbiam właśnie, właśnie bezbarwne szybki. One są przecudowne. Patrzcie tutaj, co się dzieje. Tutaj zastosowano, żeby ochronić tutaj kierowcę, taką kratę. Tak, bo wiadomo, załadujemy drzewo niechcąco, jakby nam się tutaj to coś przytrafiło i operator niechcąco by zwolnił to ramię, no to mogłoby dojść do, mogłoby dojść do nieszczęścia. Tak, dzięki temu nasz kierowca ma zapewnione takie minimum bezpieczeństwa. Co jeszcze? Co jeszcze? Jak widzicie, ja nie nakleiłem tutaj żadnej naklejki. Według mnie nie było takiej potrzeby, ale pokażę Wam zaraz, jak, jak przedstawiają się te naklejki. Niewielki arkusz, niewielki arkusz naklejek. Tutaj widzimy, tutaj na zderzaku miałoby się znaleźć cały ten tutaj pasek razem z, z oznaczeniami na tablicę rejestracyjną, bo tablicy tutaj nie ma, czyli tutaj miały być te żółte, żółte, żółte paski i, i tablica rejestracyjna. Pozostałe dwa żółte paski mieliśmy nakleić tu.
I wiecie co? Bez sensu. Bez sensu naklejać na ten zestaw jest cokolwiek. Po bokach tutaj to oznaczenie takie, nie wiem, ni to recykling, nie wiem jak to nazwać. No ale sens jest taki, że wyrywają i sadzą drzewa, tak? Nic nie ginie w przyrodzie. Drugiej, drugiej tablicy rejestracyjnej nie ma, tak? Nie ma tutaj nawet miejsca na, nie to żeby, nie to, że nie ma tutaj naklejki, bo nie ma, ale, ale nawet tutaj nie ma żadnego, żadnego miejsca, żeby, żeby zrobić tą tablicę rejestracyjną. No nic, dobra. Zestaw jest przebogaty w różne, rozmaite klocki. Są tutaj też premierowe klocki. Premierowy klocek znajduje się tutaj. Jak się dobrać do tego? Pokażę wam, co to jest za klocek. To jest ten klocek z dziurką taki. Takie kółko z dziurką. Płaski. O, będziecie widzieć, o co chodzi. Przy okazji zniszczyłem sobie tutaj, ale później się odbuduję. Chodzi o to. Chodzi o ten element. Tegoroczna premiera. Dobra, składamy to na miejsce. No co nam to da? Da, da nam to już nowe, nowe możliwości zabudowy. Hmm, jak to było teraz? To mi, no tak, tak to było. Zobaczcie, tutaj są barierki znane z, głównie z serii Tran, Trains, z serii pociągi. Oczywiście się przydadzą, bo ja jestem maniakiem pociągów i, i pewnie do jakiegoś wagonu to wykorzystam. No bo tam ten pojazd nie ma co ukrywać, ja też nie będę go trzymać na półce, bo on już sobie trochę przestał. To nie jest tak na świeżutko. Ja ten filmik teraz kręcę po jakimś czasie od, od zbudowania tego modelu, więc on tutaj już nawet zdążył się przykurzyć. Ja musiałem się z nim najpierw zaprzyjaźnić. Wady? Wiecie co? Ten model nie ma wad. Raczej inaczej. Co mi się nie podoba? Co ja bym zrobił inaczej? Ja bym na pewno jakoś inaczej wymyślił ten, to ramię, tak? Czyli nie tutaj z tyłu, tylko konwencjonalnie, tak jak to ma, tak jak to się odbywa w, w, w rzeczywistości. Zazwyczaj tutaj jest cały ten osprzęt i nie jest tak symetrycznie, że na środku, tylko on sobie jest tu po jednej stronie i te ramię wtedy się tutaj chowa, bo wiecie co, z tym ramieniem są No są problemy. Nie ma go, jak jest pusty, no to jeszcze sobie jakoś można go to tam zgiąć, albo inaczej wyprostować, zabezpieczyć łańcuchem jednym, drugim. No i on sobie może jechać, nie? I on sobie może jechać, gdzie no, tak nie zahaczymy. I on sobie może jechać. Ale jak tutaj się pojawia nam drzewo, te konary, a konarów jest tylko, tylko są dwa konary, no to już tak głupio, bo go trzeba jakoś tak trzeba położyć, bach i zaraz wam zresztą to pokażę, ale co, to jest jedna wada. Druga wada, zobaczcie, to jest wysoko, ta figurka to sama raczej tutaj nie wejdzie, chyba że ma skok na kilometr. Prace zaczynają od, od ćwiczeń, tak? Jeden, jeden podsadza drugiego, ten i tak nie dosięga, wchodzi, bach i tutaj o, te drążki, lewarki, można się, można się bawić. Ale zanim, zanim wam pokażę, jak to wszystko fajnie działa, yy, jeszcze akcesoria, tak? Szufla. Wiecie do czego. To nie, nie kopiemy w ludzikach. Kopiemy, kopiemy, kopiemy i sadzimy. I kolejny piękny element. A dostajemy aż dwie choinki. Coś cudownego. No chciałby się więcej, chciałby się sto choinek. No to by było już super. Nie, dobra, sto to jest wiadomo, fantazja, ale, ale dostajemy dwie choinki. Bardzo rzadko dostajemy choinki. W ogóle bardzo rzadko dostajemy, dostajemy w Lego roślinność, a już o choinkach? Świetnie. Kiedyś pamiętam takie zestawy, które się składały tylko, tylko z choinek, tam różne drzewka były, czy kwiatki, znaki drogowe, były kiedyś takie zestawy, a teraz, teraz nie ma już czegoś takiego. Chyba że ktoś chce przez Pick-a-Brick kupić, no to wtedy wiadomo, może, ale już takich zestawów nie ma. Druga sprawa, może nie tyle akcesorium, co, co takie coś mamy zbudowanego z kilku klocków. Kilka klocków na krzyż. Mamy piłę spalinową. O, piła jest przeolbrzymia. No ale wiecie, to musi mieć moc, żeby, żeby ściąć taki konar. Czy jeden, jeden ludzik zajmuje się tutaj ścinaniem tego wszystkiego. Jedzie, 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 ścina, tamten to później przyjeżdża i ładuje. Jak wygląda załadunek?
Zasięg ma przefa-, przefenomenalny to ramię. Zobaczcie, to jest takie pazury, to też się chwyta osobno. Fajnie, można się, można się pobawić. Jak to wygląda? Chodź tu, pobawimy się. Opuszcza ramię. Tyk, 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 tyk. Zaciska. Unosi. Też się można przekręcać i o, jeszcze wyżej to weźmie, przekręci, wsadzi, o, o. Kazury znowu się rozszerzają. I kolejny, kolejny konar. Wiecie co, jestem starym koniem, ale ta zabawa dużo radochy mi daje. No ty kurczę, nie takie proste, jak to zahaczyć. Jak ja to zahaczyłem? Wtedy już wiem jak. Tak. Tyk, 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 tyk. I kolejny konar. I teraz tak. Jak to zabezpieczyć w trans- podczas transportu? Można to sobie jakoś tak ułożyć. Tutaj mamy te łańcuchy, które zepną nam, zepną nam te... Choć coś tu się zacięło. No nie, to tak naszło na siebie niefortunnie. I teraz tak, my sobie to zabezpieczymy, żeby nam się nic z tym nie działo. I tak ten ładunek, jak widzicie, majta się niemiłosiernie. To sobie możemy położyć, też możemy przy, przychwycić sobie ten łańcuch. To też zabezpieczamy i jedziemy. Widzicie, jaki koszmarek nam powstał? Można to jeszcze bardziej, można to, może na te łańcuchy to położymy. A? Koszmar, nie? Tutaj jest miejsce na, na tą, na tą łopatę, ale zobaczcie, koszmar jest, to jest straszne. Bo gdybyśmy mieli sobie gdzieś tutaj, to jakoś tak o sobie byśmy dali, to też się nie da, bo to, to też tutaj haczy, więc tego jakoś nie złożymy, nie złożymy mądrze. Nie wiem, może tak jakoś. Ale to zobaczcie, to wychodzi poza obrys auta i to, i to o wiele tutaj też głupie. To jest trochę, trochę nieprzemyślane. Z tym To fajnie wygląda podczas zabawy, jeśli mamy tutaj już coś sobie ponakładać i tak dalej, i tak dalej, no to wtedy fajnie, wtedy się robi, wtedy się robi fajnie, ale tak to, mm, to jest do zrobienia. To jest do zrobienia jeszcze. Kabina, no tutaj musimy też omówić. Lusterka, zobaczcie, tym razem zastosowano taki patent na lusterka. Tutaj jakieś światło ostrzegawcze, ale sama kabina, otwieramy kabinę. Wielkie nic, nie? Mało tego, patrzcie, jakieś szczeliny. Nie podoba mi się. Ja nie lubię, jak coś, jak, jak coś takiego widzę, że tu o, są szczeliny, to mnie już tak się odechciewa trochę. Tutaj też ani siedzenia, ani żadnych nawet prowizorycznych oparć, po prostu siedzą, siedzi biedak na, na podłodze i chociaż ma ten czerwony kubek. No i po raz kolejny niebieska kierownica, nie? Pasuje tutaj jak, no wiecie jak pasuje. No ale dobra, kierowca ląduje na swoje miejsce. Pojazd jest szeroki na, na sześć studów, ale pomimo tego tu się zmieści tylko jedna, tylko jedna minifigurka, chyba że wiecie co? Myślę, że można się pokusić o to, żeby zmieściły się dwie minifigurki. Sprawdźmy, czy dobrze kombinuję. Chyba tak. Chyba się uda. Chyba się uda, dzięki temu, że nie ma tutaj żadnych oparć, to, to do... Tak, fajna, fajna sprawa, widzicie? Tu się zmieszczą dwie figurki. Co prawda jedna jest trochę z tyłu, no ale to już jest pełnoprawna ciężarówka. Kolejny plus. Zobaczcie, tu kolejny detal. Schodki. Lubię takie smaczki. Jak są takie smaczki, a teraz pora na, na kolejny dół. Hmm. Tutaj mamy te błotniki i zobaczcie, tu jest szpara, tu widać koła. Z tej strony też nie lubię. To powinno być jakoś zasłonięte, bo to brzydko wygląda. To brzydko wygląda. Tak samo tutaj też się robi taki, taka przestrzeń. Tu, tu może tak nie boli, tu może tak nie boli i w sumie może być ta szpara przez to, że tutaj są, są te schodki, ale ogólnie jakiejś tam jajecznicy porządnej tutaj nie było. Raczej klocki trzymały się w tych, w tych kilku kolorach, tak? Pojawił nam się tylko niebieski kilka razy.
Ale nie jest źle. Jeśli chodzi o dobór kolorów, to nie jest źle. Zestaw, teraz taka, takie informacje, nazwijmy je techniczne. Zestaw miał premierę w tym roku, w dwa tysiące czternastym. Składa się z dwustu dwudziestu ośmiu elementów i dwóch minifigurek, jak zresztą widzieliście. dwieście dwadzieścia osiem elementów, całkiem dużo. Całkiem dużo jak na zestaw, który, którego średnia cena to jest tak, e, legowa, legowa cena to jest siedemdziesiąt dziewięć złotych, ale jeśli, jeśli poszukacie, to kupicie go za sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt parę, tak siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt trzy, a jeśli będziecie naprawdę wytrwali, to dorwiecie go za pięćdziesiąt dziewięć złotych. Jak się zna-, zdarzy po raz kolejny promocja w Selgrosie, bo tam są takie promocje na, na poszczególne zestawy, co jakiś czas są promocje na, na zestawy LEGO. Dobra, zestaw wygląda tak. Ja myślę, że nie będziemy przedłużać. Ja byłem jeszcze, powiem tak, bardzo napalony na ten zestaw, jak tylko zobaczyłem, e, pierwsze zdjęcia, pierwsze zapowiedzi, to ja bardzo go chciałem, no i, no i dostałem go. Jeszcze raz, z każdej strony szufla nam odpadła. Dwa konary, też trochę mało, co najmniej jeszcze jeden tutaj by się nam, nam przydał. Ok, kończymy. E, jak oceniam ten zestaw? Na plus. Ja oceniam ten zestaw na plus. E, na ile w skali od jeden do pięciu? Mm, biorąc pod uwagę jeszcze jeden zestaw, który, y, się pojawił w dwa tysiące czternastym w tej cenie z serii Lego City, to ja bym jednak dał mu czwórkę, ewentualnie cztery i pół, bo jest naprawdę bawialny. Tu można naprawdę godzinami się bawić i zestaw jest bardzo bawialny. Ja go bardzo polecam. Jeśli, jeśli nie interesuje Was ani straż pożarna, ani policja, to po prostu zwykłe maszyny, które służą do pracy, to jest zestaw dla Was. Bo ileż można się bawić w policję i w gaszenie pożarów, nie? Trzeba sobie powyrywać raz na jakiś czas choineczki. O, o. I pyk. I można jechać sprzedawać, bo niedługo Wigilia. Dobra, na razie. Do usłyszenia niebawem. Cześć.